Spotykamy się dzisiaj w hotelu Airport Okęcie w Warszawie na czwartej konferencji organizowanej przez grupę firm Beams Plus i Hydrosolar. Konferencja dotyczy przyszłości branży wentylacji i klimatyzacji.
Zmiany są znaczne, ponieważ mamy teraz nowe wystąpienia, tak zwane case study. Nie są to prezentacje stricte marketingowe, możemy się z nich dowiedzieć wielu ciekawych rzeczy, o których wcześniej nie mieliśmy okazji usłyszeć gdzie indziej.
Chcemy wyznaczać pewne trendy, chcemy wyznaczać pewne kierunki, stąd też spotykamy się co roku po to, żeby właśnie rozmawiać, żeby pokazywać, w którym kierunku zmierzamy jako branża.
Taka prezentacja, ona jest adresowana, powiedzmy, dla bardzo dużego kręgu uczestników i jeżeli ktoś potrzebuje jakieś bardziej szczegółowe pytania, oczywiście jesteśmy z naszymi fachowcami tam na dole. Tam też jest możliwość, żeby dotknąć te urządzenia, zobaczyć, jaka to jest jakość. Się zawsze mówi, 1000 razy można coś powiedzieć, ale raz dotknąć, zobaczyć, to jest różnica.
Połączenie praktyki z pewną teorią, którą wykładamy na co dzień, przydaje się również w rynku, przydaje się również inżynierom tylko i wyłącznie praktykującym.
Konferencja daje nam też dużo czasu na spotkanie z naszymi partnerami. Już od godziny 9 w strefie minitargów pojawili się pierwsi goście, którzy pytali o urządzenia wentylacji decentralnej.
Mamy więcej czasu, żeby wymienić różne poglądy ze swoimi klientami na naszym stanowisku. Mamy również okazję nawiązać współpracę z nowymi klientami.
I dla nas to jest bardzo dobra możliwość, żeby wejść w dialog, bezpośredni dialog z tymi fachowcami właśnie.
Myślę, że znaczne grono klientów i wykonawców chciało poznać też historię różnych firm, także naszej. Dlatego uważam, że ta strefa warsztatowa jest także ważna.
Elektroniczny system zadawania pytań jest bardzo dobrym pomysłem. To jest rzecz, którą można zrealizować na bieżąco. Gdy podczas prelekcji, podczas jakiejś prezentacji czy debaty nasunie się pytanie, wystarczy wyjąć telefon z kieszeni i od razu na bieżąco, na gorąco zadać.
Rozmawiamy z naszymi gośćmi i cieszy to, że wielu z nich pyta się, kiedy będzie następna konferencja. Myślę, będziemy wsłuchiwali się w te głosy, które płyną z sali, które płyną z kuluarów i dostosowywali do potrzeb po to, żeby nasza branża jeszcze bardziej się rozwijała i nasi klienci mogli rozwijać się wraz z nią.
Warto pytać uczestników o to, co jest dobre, warto pytać uczestników o to, co jest złe. Uczestnik jest w sumie najważniejszy, dla niego to jest robione.
Jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczonym po prostu poziomem uczestników, którzy tutaj są i myślę, że po końcu jutrzejszego dnia będziemy na 100% przekonani, że będziemy dalej uczestniczyć w takich konferencjach.
Zamknięcie którejś edycji jest jednocześnie początkiem przygotowań do następnej.
Bardzo dziękuję za zaproszenie i liczymy na zaproszenie w przyszłym roku również.